Cześć, z tej strony Bookmajka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś chciałabym Wam pokazać TBR na mój wyjazd nad morze, ponieważ wyjeżdżam za chwilę nad morze. No i będę czytać książki, prawdopodobnie pojawi się jakiś vlog z tego nadmorza, więc tam będę o tych książkach pokrótce Wam opowiadać. A oczywiście, jak zwykle, pod koniec miesiąca opowiem Wam o wszystkich książkach, które przeczytałam trochę bardziej szczegółowo, trochę bardziej z argumentami, bo mam wrażenie, że moje vlogi są średnio uargumentowane, ale do rzeczy, bo dziś TBR. Wybrałam sobie 4 książki, no i ja Wam dziś właśnie pokażę, ale nie wykluczam, że w międzyczasie jeszcze jakąś książkę chwycę wychodząc z domu, więc no jeśli coś do tego dojdzie, no to jakby nie zdziwcie się potem. Ale przechodząc już naprawdę do książek, pierwszą książką, którą sobie wybrałam, jest Błękit Mai Lunde, książka, o której słyszałam naprawdę same pozytywne opinie, która uważam, że będzie naprawdę wartościową pozycją obowiązkową w moim TBR-ze na to lato. Kupiłam ją sobie niedawno, okładka niebieska, jadę nad morze, postanowiłam, że to będzie idealny moment. No i cóż, mam nadzieję, że się nie zawiodę, że rzeczywiście odnajdę w niej to, co powinnam odnaleźć, że będzie to dla mnie jakieś swojego rodzaju emocjonalne przeżycie, bo na to liczę. I cóż, nie będę Wam mówić więcej, bo tych książek nie czytałam, to są tylko takie zapowiedzi, krótkie wstawki, wiecie, co ja w ogóle będę nad tym morzem czytać. W każdym razie Błękit to jest pierwsza pozycja, po którą sięgnę obowiązkowo nad moim morzem, nad które jadę. <laughs> Kolejny tytuł to Sadie. Sadie, którą kupiłam sobie po angielsku, już sobie nawet włożyłam zakładkę, żeby pamiętać, że czytam ją w pierwszej kolejności. Wiem, że Sadie ma polską premierę z tego, co kojarzę, w październiku, w każdym razie już bardzo niedługo, ale ja chciałabym poznać tę książkę wcześniej, chciałabym poznać historię tej dziewczyny, o której jest książka. Ja szczerze mówiąc nie mam pojęcia, o czym ona jest. Jak tutaj widzę, jest to thriller, młodzieżówka. Ale ja jestem jej naprawdę bardzo ciekawa, bo słyszałam całą masę pozytywnych opinii, dlatego nie mogę się doczekać, aż dowiem się w ogóle, o czym ta książka jest, kim jest tytułowa Sadie. No i cóż, mam nadzieję, że będzie dobrą lekturą. Kolejnym tytułem, który sobie wybrałam, jest Warcross. Warcross, który również zbiera sporo dobrych opinii. Polecała ją m.in. Marta z Panna Fox.
I też kilka osób na Bookstagramie, w tej chwili nie pamiętam, kto to dokładnie był. W każdym razie słyszałam naprawdę mnóstwo dobrych słów o tej książce. Zdarzały się również opinie takie średnie, ale jakoś mnie to nie zniechęca, ponieważ motyw gry komputerowej, dziewczyna hakerka, najmroczniejsza tajemnica gry, no tak. Więc ogólnie wirtualny świat to jest coś, co mnie interesuje, co mnie kręci w książkach, to znaczy lubię nowoczesne technologie ukazane w książkach, bo to jest coś takiego bieżącego, to znaczy to jest coś, co dzieje się teraz na co dzień, coś, co rzeczywiście może mieć miejsce w obecnych czasach i jestem niesamowicie ciekawa, co autorka tutaj przedstawiła. Bardzo ładnie wydana książka, aczkolwiek gdy pierwszy raz zobaczyłam tą okładkę, to nie byłam do niej przekonana, bo jakaś taka dziwna mi się wydawała, ale teraz uważam, że jest śliczna. Także wiecie, gusta się zmieniają, im bardziej chcę przeczytać książkę, tym bardziej okładka mi się <laughs> podoba. W każdym razie no, nad morzem na pewno sięgnę po Warcross. No i ostatnią książką, którą sobie tutaj naszykowałam, jest The Paper and Hearts Society, czyli książka, którą bardzo poleca Karolina Kombuk. I zresztą nie tylko ona. W każdym razie powiem Wam, że główna bohaterka wydaje mi się być osobą taką jak ja, to znaczy nie do końca odnajduje się w funkcjonowaniu w społeczeństwie, jest nieśmiała, ma problemy z nawiązywaniem kontaktów. Z tego, co kojarzę przynajmniej, mam nadzieję, <laughs> że Wam tutaj niczego nie zmyślam. W każdym razie, gdy słuchałam opinii o tej książce, gdy czytałam sobie opis, to miałam takie: skądś to znam z życia codziennego. I mam wrażenie, że ta książka będzie mi w pewien sposób bliska. Jestem bardzo ciekawa, jak autorka poprowadziła tę historię, co spotka główną bohaterkę, czy przełamie swój lęk, czy będzie nadal taką skrytą osobą. Jestem bardzo, naprawdę bardzo ciekawa. Poza tym ta książka jest również w moim TBR-ze na wakacyjny maraton czytelniczy z Kombuk i książkowym freakiem, więc myślę, że to już jest ostatni dzwonek na przeczytanie tej książki, a zresztą naprawdę bardzo, bardzo chcę zapoznać się z jej treścią, więc będę ją czytać nad morzem. No i to tyle. Naszykowałam sobie właśnie te 4 książki, no ale jak mówię, nie jestem w stanie zagwarantować, że coś jeszcze do tego nie dojdzie, ponieważ ostatnio, gdy byłam nad morzem, wzięłam sobie trochę książek za mało i musiałam szukać tam księgarni, a nad morzem najtaniej nie jest. Więc niewykluczone, że coś tam jeszcze chwycę do torby, gdy będę wychodzić z domu. No ale na teraz, no to o tych książkach spodziewajcie się jakiegoś vloga. A ja zmykam. Cześć!